B B X, witam, witam, wow, kurde, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, właśnie grad pada, tego typu. O, <laughs> właśnie grad pada, słuchajcie widzowie, <laughs> wow, właśnie, zastanawiam się, czy wró- nie wróci do nas jeszcze zima, bo coś tak się zbliża jakimiś krokami, że powróci do nas zima znowu chyba. <laughs> A mówiłem, że to nie koniec będzie zimy jeszcze tego typu. Słuchajcie, no, no cóż, takie jest życie tego typu. Kwiecień, plecień, trochę lata, trochę zimy, jak się mówi, tego typu. Słuchajcie, hmm. Właśnie, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu. Słuchajcie, tam wspominałem wczoraj na filmie o różne sprawy, które mm, nie wiem, czy weźmiecie do serca, czy nie, tego typu, słuchajcie. Po prostu z punktu mojego widzenia, tak jak mówiłem, zobaczcie, z Wuniem jest sztama, z Wuniem będziemy coś tam robić, a Patryk nie ma fejmu, nie będzie miał, no to, to jest to, to, co zawsze mówiłem, że przyjdzie czas, jak się mówi, zapłaty tego typu, słuchajcie. Yy, nie wiem co, kiedy, co, jak z Wuniem, jaki odcinek wleci, czy kiedy. Na razie nic nie wiem, na razie. Jak coś będę wiedział, to zobaczycie po prostu. Słuchajcie, widzowie, no dlatego mówię to szczerze, otwarcie. Ja nie, tu nie ustalam. A sprawę teledysku, który właśnie yy, moi montażyści i Wunio do tego się też doczynił, żeby fajnie to zajebiście było. Nie wiem, czy zasłużyliście w ogóle, od tego zacznę. Bo zwróciłem uwagę w chuj. Że zbytnie tam nie chcecie, tak. Ale coś do czego to kurwa płaczecie jak dzieci tego typu. Ja nie patrzę, że nie patrzę widzowie na wykład tego Bozo, bo to są frajerzy tam, to jest fakt. To wszystko, to, to są cioty, frajerzy, niedojebane ludzie wykopie z tego Bozo. Bo w życiu sobie zjebali, no to muszą się do kogoś podpiąć i inne rzeczy. Ale jebać ich, proste w chuj, ja nigdy, nigdy nie słuchałem i nie będę tych debilów słuchał wykopy z tego Bozo, bo to są frajerzy. Frajerzy, którzy w życiu nic nie osiągnęli, wręcz przeciwnie, osiągnęli gówno. I całe ich życie, i ich rodziców. A słuchajcie, dlatego no, ja tam się śmieję, tylko robią mi zajebisty fame, nic mi nie robią. Przekrością wręcz przeciwnie, zajebisty fame mi robią. I gratulacje dla tych debilów, którzy robią mi promo za damski chuj. <laughs> Ale cóż, jak to się mówi, widzowie, Nie mam co płakać ani nic, bo to nie ma sensu, wręcz się śmieję z takich pajacyków tego typu, bo mądrzy piszą se, ale w realnym życiu to są pizdy. Te wykopki z tego bozu. Są takie parę osoby, które rozumieją sytuację co i jak, a są, są osoby, które no po prostu w realnym życiu by nie powiedzieli to w oczy. W realnym życiu. Mm. I to ich rozkurwia. I to w chuj, w chuj rozkurwia ich, że ich rozjebałem tym disem, który jest na moim kanale tego typu. I się wkurwiają jak potłuczeni. A chuj im w dupę, jak się mówi, widzowie. Mi to nie przeszkadza, zajebistym fame robią. Ja nie muszę się protokować, jak się mówi, widzowie. Ja sobie mogę usiąść i pośmiać się z tych debilów. A jej, a kasa idzie. Fame idzie. Wow, właśnie. To jest to, co zawsze tłumaczę. Że na, na początku przeszkadzało mi to, a teraz absolutnie mi nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie, śmieję się z tych pajacyków, którzy tam się pucują na wpisach, na komentarzach tego. No, no co oni osiągnęli w życiu? Wykopki z tego bozu. Nic. Wręcz przeciwnie, gównem. Teraz wytarli dupę swoją. Taka jest sprawa, no słuchajcie, no. Co będę tu was oszukiwał, kryć tego typu. Proste, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. I kończmy ten temat ze sprawy wykopy z Bonzo, bo oni się podniecają jak chuje. Bo fakt, że są chujami, frajerami. No, całe życie aż do śmierci tego typu. Ale co? Robią mi zajebisty ten. Ja nie muszę się krytykować. Wy też nie musicie. Widzicie? Plus na mnie idzie. W tym momencie. Trzymajcie się, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie i idźcie do przodu, nie do tyłu. Łobaben tego typu bez.